Pomarańczowa marchewka. Arturek, a pokaż, gdzie jest niebieski balonik teraz. Balonik. Jest balonik. Gdzie jest niebieski kolor do balonika? Gdzie jest niebieski kolor do balonika? Tam jest niebieski kolor. Pięknie. Bączek. Ale bączek nasz jest mądry. Powoli, powoli. Tak jest. Tu dołącz do wszystkich kartoników swoich. Arturek, a teraz pokaż mamusi, gdzie jest zajączek brązowy. Zajączek. Takie ma brązowe futerko. Gdzie jest to futerko? Znajdź brązowe. Gdzie jest brązowe futerko, Bubuś? Arturek! Oj, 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 burza tam jest w telewizji, tak? Artur! Gdzie jest brązowy kolor do zajączka? Tu jest brązowy kolor. Pięknie! Tak jest! Ma takie futerko, tak? Brązowe.